Ten odcinek najlepiej obejrzeć w słuchawkach. Wspólnie z Klaudią, Emilią i Witkiem spróbuj rozwiązać tajemnicę na podstawie przedmiotów, które wzięły w niej udział. Historia jak zawsze jest podzielona na trzy pudełka, ale tym razem do każdego z nich dodaliśmy też nagranie dźwiękowe.
W moim pudełku znajdują się kieliszki. Jest ich sześć.
Pięć pustych.
Widać, że były używane i już nie są pełne.
Szósty pełen. Pełen czego?
Coś, co jest bardzo słodkie i smakuje kokosem. Ale nie mam pojęcia, czy to ma jakąkolwiek zawartość alkoholową.
Likier?
Jeśli w ogóle, to bardzo słabiutki likier kokosowy.
<laughs> Ktoś tak szota sobie strzelił i tak to wygląda. Natomiast jedna osoba chyba stwierdziła, że no nie do końca.
Słuchawki gotowe?
W podobny sposób pracował motor mojego zmarłego pradziadka.
Z samolotem mi się to kojarzy.
Wiatrak. Znaczy w sensie dmuchawa. Może lodówka? Kompresor? O, o!
O, dobrze mi się kojarzyło.
Aaaa. Czuję, aż mnie wciska. O, shoot. O!
Ja chyba jestem pasażerem. Mam nadzieję, że jestem pasażerem, a nie lecę na przykład na zewnątrz.
Chyba jeszcze nie wystartowali.
Co pani tam mnie kaszle z tyłu?
Tak, i też wszystko jasne. Wiadomo, popili sobie w samolocie. Jak są darmowe alkohole, no to tak to jest.
Dalej on tak leci, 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 ale dolecieć nie chce.
Słyszę turbulencję.
Czy ja będę leciał jedenaście godzin do Ameryki? Ktoś tam fistaszki już odpakowuje. W ogóle to jest kłamstwo. Nigdy nie rozumiem, co oni tam mówią. Metrów.
O, już nie ma takich przeciążeń. Powoli się stabilizuje.
Się tak chucha mocniej. A ktoś sobie nabiał włączył okien. Tylko co to ma wspólnego z tym?
Deszcz? Co?
O nie, to jest burza. O, shoot. O, o.
O nie, coś się dzieje niedobrego.
O, robi się ciekawie.
A mówiła, że będzie burza.
Chyba pada deszcz.
Tak, i podejrzewam, że właśnie wtedy ludzie patrzą przez okienko w samolocie. Jest to dla nich za dużo, ale...
Ale słyszałam ptaszki.
O, shoot! Ja chyba już wiem, co tam się zadziało. Dobra, jednak nie wiem. I ucichło.
Czy to koniec?
No to wylądowaliśmy.
Dwa kokosy.
Co można powiedzieć o kokosie? Jest okrągły?
Czy słyszycie?
Egzotyczny?
Tam coś jest.
Mleko kokosowe. Swoją drogą to jest takie fajne. Słyszę wodę.
Woda szumi, pluska.
Szum morza. Są gdzieś na bezludnej wyspie.
Pukanie.
O, próbują je <laughs> rozbić.
Ale nie mam pojęcia w co.
Nie no, ktoś uderza w drewno, ewidentnie. Ten dźwięk akurat rozpozna. Albo ktoś uderza kogoś drewnem. Hej!
Teraz ja zacznę.
O. O, jemu się udało, a mnie nie.
O, udało mu się coś łamać. Drzewo. Będzie stworzył domek dla siebie.
A teraz słyszę helikopter.
O, helikopter. To nie na, jednak na takiej <laughs> bezludnej wyspie. Ludzie, cywilizacja istnieje.
Tak.
Samolot się rozbił, teraz trwają poszukiwania wraku samolotu.
I ucichło.
Hmm.
Jak ładnie pachnie.
Można powiedzieć, że ten odcinek jest sponsorowany przez wszystkie zmysły. Aczkolwiek nie jestem w stanie <laughs> określić, jak to pachnie. To jest wosk zapachowy. Pewnej marki, która robi woski zapachowe.
W kształcie babeczki.
A to jest mydło. <laughs> To mydło pachnie jak mydło, no co ja mogę powiedzieć?
Pachnie zupełnie neutralnym, mydlanym zapachem. Słyszę wodę puszczoną w kabinie prysznicowej chyba.
Zapewne myją się mydełkiem.
To brzmi, jakby woda leciała, no. W miarę zamknięte pomieszczenie, bo jest takie echo pogłosik typu hmm, łazienka.
Znów słychać jakby burzę
Będą prześladowani teraz cały czas przez burzę.
i przez moment intensywne pukanie. To tyle? Dziękuję.
Dobra, ja już wiem, co się stało.
Za chwilę Emilia, Klaudia i Witek podzielą się swoimi teoriami, ale żeby nie ulec ich sugestiom, już teraz opowiedz swoją historię w komentarzu.
Szóstka przyjaciół zebrała się, żeby razem polecieć na wakacje na Karaiby.
Samolot przepełniony turystami, którzy nie mogą się już doczekać najlepszych wakacji w ich życiu.
Pewien mężczyzna, nie, jeszcze nie zamężny, ale niedługo zamężny, tak strzelam, postanowił spędzić swój wieczór kawalerski gdzieś w zupełnie innej rzeczywistości niż aktualna. I zaprosił swoich, ja wiem, pięciu znajomych, ponieważ jeden kieliszek należy do niego, do, załóżmy, Las Vegas.
To też grupka sześciu znajomych mm, oczywiście e, zaszalała z ilością alkoholu.
I wypili. To dlaczego ktoś nie wypił?
Stawiło się tylko czterech znajomych, stąd jeden kieliszek był pełny.
Bo zanim zdążyli zamówić tę pina coladę i ją wypić, rozpętała się burza.
Pomyślał sobie, hmm, niedługo mam ślub, także warto by było poczęstować kogoś kieliszkiem, który jeszcze jest napełniony, ale nigdy nie igra się z ogniem i kiedy postanowił, że będzie to kapitan statku, zerwała się potężna burza, która postanowiła się na nim w pewien sposób zemścić.
Niestety e, piorun e, uderzył w samolot. Piloci oczywiście no nie, nie mieli za bardzo już co z tym zrobić. Wiedzieli, że wszyscy zginą.
Jeden z tej szóstki znajomych Zmarł.
Tak doszło do wypadku, w którym on i mam nadzieję, że jego znajomi, którzy są cali i zdrowi, choć słyszałam jednego człowieka, wylądowali na bezludnej wyspie.
Okazało się, że jakimś cudem e, jeden e, z pasażerów przeżył.
Dotarli na tę wyspę.
Był w stanie zorganizować sobie własne pożywienie w postaci na przykład kokosów, które zbijał z drzew. Próbował stworzyć swoje mieszkanko. Dosyć szybko ruszyła akcja ratunkowa.
Usłyszeli helikopter, który leci. I pomyśleli, ten helikopter jest bliżej naszego kumpla niż my.
Załamał się, wpadł w depresję, miał wrażenie, że wszędzie dookoła jest zawsze burza, słyszał grzmoty oraz deszcz.
Minęły dwa miesiące w ogóle. Cały czas myślał o tym, o tym człowieku, który zmarł w samolocie.
Myślę, że na tej wyspie to ciosanie sprawiło coś niedobrego. Ja myślę, że w ogóle ten człowiek lubił igrać z dziwnymi rzeczami. Stąd na samym końcu, kiedy udało się go uratować i słyszano helikopter, który po niego przyleciał, kiedy brał prysznic,
Pewnego wieczoru jeden ze znajomych, który zawsze wypijał jako pierwszy pamięć swojego przyjaciela, brał prysznic, przypomniał sobie wodę, która spływała wtedy po nim, jak wysiadał z samolotu, kiedy była burza. Akurat był zapach morskiej bryzy, nie wiem, może to jest morska bryza. Morskiej bryzy, usłyszał szum fal. Pamiętał przyjaciela, myjąc się mydełkiem, myślał o nim.
stało się coś niedobrego, coś może okulistycznego, stąd taka, taka czarna, depresyjna świeczka. I nagle puf, i nie ma nic.
Przestraszył się i umarł na zawał.
Po czym usłyszał, że ktoś idzie. I to był on. Ten przyjaciel. Nie w sensie, że ten szedł z tego pod prysznica, bo by się wygruździł.
Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia następnym razem w Pozapudełku.